Ja pierdykam, co to było? Ej, ja jestem opętana przez jakiegoś pierdka?
Tak, jesteś opętana przez pierdka.
Jezus Maria, ten pierdek jest creepy.
Potem się zrobi jeszcze bardziej creepy, bo teraz jest uroczy.
<laughs> Serio?
Tak.
Okej, to ja jestem opętana, dobrze wiedzieć. I zrobiłam sobie zdecydowanie za jasne włosy.
No to zależy od światła, jakie masz włosy i od pory dnia, nie?
O.
Dobra, jak się nauczysz skilli, to ci się dopiero ten... Pokażą inni gracze.
Ej, podoba mi się, że przynajmniej tutaj postacie mają jakieś wyrazy twarzy, a nie tak jak w Jejonie cały czas z jedną twarzą chodzą. Aha, podobnie jak w tym. W Blade and Soul się chodzi. O! Cześć, Pierdku. To są jakieś muszki. Boże, on ma taki uroczy głosik. Okej, dostanę jakieś rzeczy. Accept. A to ja jestem na razie w samouczku i nie mogę cię znaleźć, tak?
Tak, jeszcze nie widzisz innych graczy.
Navigation method. Co to jest? Aha, kumam! Wróżka mnie prowadzi. Boże, jakie czarne pierdki. Tutaj jest mnóstwo czarnych ludzi.
A, bo ci się jeszcze nie załadowali, nie?
A, rozumiem.
Przypuszczam, że nie, alt nie działa. Jak mogę wyłączyć to okienko, które mi się pokazało?
Tam w rogu?
No.
Musisz... Kontrolem się uruchamia myszkę. Tam po prostu tam tego.
O, kontrolem. Ja myślałam, że altem. Jak w tym.
Ale tam to jest w BNS.
No. Bo takie samo sterowanie jak do tej pory jest. Ej, faktycznie mam różne włosy w zależności od światła. Teraz mam na przykład bardzo fajne. Tylko trochę za bardzo zielone. <laughs> R, żeby porozmawiać. Z kim porozmawiać? A, u ciebie mam questa. No, czemu nie chcesz się poruszyć? No. O, dziękuję! Mówi, że jestem piękna. A tak, dzień dobry. Jestem z jakiegoś świętego koledżu?
Jaki święty kolecz?
Walkiry ze świętego koledżu, przysięgam, on tak powiedział.
A z kim gadasz?
Z jakimś typu.
Jak się nazywa ten typun? Czy to jest szef?
Soldier. Po co mi ta wiedza? Jestem kobietą!
Our village has three excellent skill instructors.
I znowu, studentowa Holy College. Nie wiedziałam, że ja jestem święta.
Jarette, the Princess of Heidel, just visited. She's pretty annoying, actually. <laughs>
Okej, mam kogoś znaleźć. Jeszcze raz, jak się robiła autopilota?
Ty.
A, T, okej. Edan, cześć.
A ty dopiero u Edana jesteś.
Nom, to ty nie wiesz, jak ja wolno gram w gry?
Are you
A nie, mówiłaś, że masz już coś bić, nie?
You don't look like one to me.
Nie, nie mówiłam tak.
I've investigated ruins across the continent.
No, to coś pewnie źle usłyszałam. Dobrze, gdzie jest Edan? Pójdę pod Edana.
Ancient artifacts are my forte.
Everybody says they're an expert. Could you have done all that by yourself?
Not by myself. I'm with an ancient language expert and some quality excavators.
I każda klasa nieco inaczej zaczyna, wiesz?
Ugh.
You stand before Princess Jarette.
Jeleń!
You must mind your... Please understand that it's hard to trust you given the magnitude of the task before us. Return where you came from.
All right, then.
This gemstone was recovered from the Valencia ruins. It was verified to be authentic by the Imperial Court.
It couldn't be. A gem of balance? They say it concealed the dark power, but I never thought I'd see one in my life.
Could this be what Sir Jordan is looking for? Fine. You are in charge of the Stone Chamber investigation.
I znowu w tej grze też słyszymy myśli ludzi.
A fortnight. That's how long you'll have for the investigation.
Good. You'll see me sooner than that. Destiny must have led you here. Never stop seeking light, even in the deepest darkness.
Wszyscy mówią, że jestem ładna. Kropcia, czym ty się tam tak tłuczesz?
Ja się nie tukę.
To czemu słyszę, że ciągle coś się przewraca na twoim biurku?
U mnie w pokoju jest cisza.
Experience will gradually reveal the way.
Come on, ja cały czas coś słyszę.
Serio jest cicho cały czas.
Okej, chyba nauczę się skilli zaraz.
Remember, friend, I'm Eden. Destiny must have led you here.
Okej, exit. Pierdek, cześć. Okej. Okej. Ja pierdzielę, ale on ma cudny głosik. Jak się nazywasz? Ty chyba nie masz imienia. Nie, to ty? A nie, Pierdek mnie gdzie indziej prowadzi. Ale ładny pierdek. Scarecrow.
Does bring good luck.
Zgaduję, że będę musiała bić to coś. To jesteś ty, dobrze. Cześć, Jelonku.
Who the hell is Commander Croxus anyway? Did he get promoted to commander by breaking bottles? Isn't this just an excuse to drink more?
Boże, ale ktoś tam hajami tutaj do ucha.
All of us vigilantes look up to Croxus.
Boże, kto się tam tak drze. Ciągle tylko haja!
<laughs> NPC.
Jezus Maria, niech się przymknął.
Leave Olvia to the vigilantes.
Wyglądasz, jakby ci wydłubali to oko.
Cześć, szatanie. <laughs> Fajna jesteś. Ruda.
Ruda tańczy.
<laughs> Błagam nie!
Jak szalona.
Nienawidzę tej piosenki! Left click or right click to attack.
Aż ci zaliczę.
Q. To defend. F, aby zrobić secondary attack. Okej. Okej, już. Moja postać się przynajmniej nie drze. Czekaj, muszę znaleźć kogoś, kto tu tak haja.
Ten dzieciak, tu, do mnie chodź.
Nie widzę cię! A, tu jesteś, rudzielcu.
Da się zaprosić tu do grupy w ogóle?
<laughs> O, urocze! Co?
Ciekawe, czy da się tutaj zapraszać.
Urocze dziecko. Jak ty się nazywasz? A, Kaja po prostu, okej. Pierdek! Cześć! Jaki kontrakt? O czym nie wiem? Pierdku?
Nazwij to przygody z czarnym pierdem.
<laughs>
<laughs> Albo z czarnym bąkiem. Czarny bąk i ja. Czarny pierd i przyjaciele.
Przestań! Dobra, żuczki.
Chodź. Chodź tutaj.
Pociąg. Ała. A, ja mogę się wspinać.
No.
Żuczek. Cześć. Ej, no daj mi pobić. Bączku? No.
Kropciu, ale ja miałam je zabić, nie ty, wiesz o tym.
Ty zabijasz jednego.
Dobra, learn about weasels. Łasice?
Mhm.
Gdzie mam się o tym dowiedzieć?
Łasic. Musisz ich pozabijać. A możesz kwiatki zbierać. Nie zawsze z nich wypada, nie? Na tym serwerze.
Siła mi spadła.
Tak, bo tutaj zużywasz energię na wszystko.
Yahoo! Na wszystko.
Na wszystko.
Gdzie te łasice?
Chodź za mną. W tą mańkę.
Pierdek mnie już prowadzi.
Tutaj. Tu. Chodź.
Czekaj, coś mnie tu prowadzi. Pierdek mnie gdzieś prowadzi. Ja się zastanawiam, gdzie. Dobra, nauczyłam się. Ała, czemu mam tak mało życia? Cześć, łasiczko. Ej no, czemu nie chcesz do mnie przyjść, łasiczko? Łasiczko! Aha, czyli dopiero jak zabiję kilka ludków, to widzę ich HP, tak?
No, jak uczysz się.
Dobrze. Pierdku, zabiłam.
Zazwyczaj to wskakuje za pierwszym albo za drugim razem, a tutaj coś mi się gra uparła. To jest losowe, wiesz?
No.
Zazwyczaj.
Defeat foxes. Pierdku, prowadź, pokaż mi, gdzie są lisy. Czekaj, bo mój pierdek mnie... Aha, ty pobiłaś lisa już.
Jednego, drugiego biję.
To ubij, bo ja chyba się zgubiłam. Mój pierdek mnie gdzieś prowadzi i ja nie wiem gdzie. Co to jest? Imp Soldier. Gdzie ja jestem?
No, znajdę cię.
Duszku? Lewy, prawy, W, lewy.
7, lewy, prawy, W, lewy. Czego nie rozumiem? Czym jesteś, Imp Raider? Ja chcę Steel Impy.
Tu są niebieskie, zobacz. Tu.
Jest, mam Steel Imp i sporo was! Jaki music. O kurde, jak tu fajnie. Edan?
The past doesn't tell us anything about the future.
Ja chciałam Edana.
Destiny must have led you here. Never stop seeking light, even in the deepest darkness.
Amity. Mhm.
Experience will gradually reveal the way.
Pierdek, cześć! To pachnie mi cutscenką. I tym, że nie powinnam tego robić. Ojoj.
Eden, look at this.
Is something wrong with the artifact? Could it somehow be your presence?
You, though it's weak, you are possessed with dark energy.
It still hasn't awakened. Hey, tell us anything at all you can remember about the black energy. You must rid yourself of all those hallucinations.
Eden, stop. He seems unstable.
Ojoj.
Are you okay, Aiden?
We were one step too late. It seems the black energy has destroyed your memory. We better report this to the shrine.
Ojoj. Pierdek się chwali ząbkami.